Hmm, dobra, takie postscriptum jeszcze małe. Tutaj o, właśnie widać, jak jest niedokoszone pod drzewami. Akurat tutaj to bardzo nie żałuję, że to zostało, bo to lucerna to, lucernę to kocham, komonicę kocham, bo tam, wiecie, wiążą azot same z powietrza, co tam się powietrze się dostaje do gleby. No, w glebie jest powietrze, tak. Ciężko uwierzyć, ale to prawda. Mało tego powietrza, ale jest. No i one to wiążą. I tutaj właśnie zostało, to jest niedokoszone. No wolę tamto, o tu lucerna, tak, niż o takie o, o, o takie o, dziady. Dobra. O, no to nie, no tu, tu, tu jakieś perze, to masakra. Nie. O, tu też. <clears throat> Dobra. I o co chodzi w tym naszym postscriptum, bo to chodzi o to, że mi się tutaj tak niechcący zrobiło, że ja mam jeden taki rządek, który został nieskoszony, jedna połówka. I to właśnie wygląda tak. Tak. O. Tu było koszone. Tak. Widać, że tu jest, no jest wykoszone. A teraz tutaj wrotycz, kocham wrotycz. Słuchajcie, robiłem wyciągi wodno-alkoholowe z wrotycza. Gdzieś mam jeszcze w tym roku, może psiknę jeszcze tym. O. A tu jest nieskoszone. To było tak, że, <laughs> że oczywiście ja się, chyba się nigdy nie zdarzyło tak, żebym nie, żeby się coś nie zepsuło w kosiarce, jak ja koszę sad. sześć i pół hektara, słuchajcie, sadu. <laughs> Za każdym razem musi się coś zrypać. No i co? A tutaj jest nieskoszone. Czyli to by tak wyglądało, o, że tu by była właśnie ta połówka nieskoszona. I zobaczcie, to chyba ma sens, bo no bo o, sobie kwitną te lucerny sobie kwitną. Chodź tu kwiatuszku, o, jest kwiatuszek. Tu te żółte się bardziej rzucają w oczy, będzie to lepiej widać pewnie, bo to komonica, ona jest taka drobniejsza, nie rośnie taka zarąbista. I, i o tak to wygląda. I to by tak było, że one by sobie tu kwitły i te różne o, owady, które y, zapylają, to one by tu miały coś źryć. No, a tu by sobie było skoszone, ale, ale w, pod, na, na połowie, nie na połowie powierzchni sadu, tylko mm, połowie powierzchni pod drzewami, tak, w rzędach, by było nieskoszone. I potem bym sobie to skosił za miesiąc. Może za miesiąc, tak jak w kabarecie było tego, kabaret moralnego niepokoju. Panie Mikołaju, kiedy, kiedy, kiedy będzie wypłata? Może za miesiąc. Dobra. No o.
O, no to... O, zobaczcie, dobra, dobra, słuchajcie. Koniczyna czerwona. Słuchajcie, ja mam metr osiemdziesiąt dwa i w butach jestem. Proszę bardzo, do pasa. Matko, ona jest szalona. Jesteś szalona. Dobra, no to tyle. Buziaczki. Dobra. Będzie postscriptum do postscriptum. E, czyli, czyli o, piękna pokrzywa. Właśnie, teraz będzie temat taki, że y, gnojówki. Gnojówki. Kiedyś specjalnie jeździłem, jak mi zabrakło, jak mi zabrakło, to jeździłem nawet do lasu, gdzieś tam. Teraz to dałem spokój, gnojówki robię z czego popadnie, tam głównie z lucerny. I oczywiście pokrzywę też, jak się nawinie wrotycz, kiedyś to... No, no. A, no i na samym początku robię z mniszka. Jak kwitnie w maju, to słuchajcie, no to to jest wydajne. On tu tak jak ta, ta cała, no, koniczyna czerwona, czy, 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 czy ta lucerna rośnie jak wściekły, po prostu pod tymi drzewami, no, no do, do, dobrze temu mniszkowi jest, to te rurki, słuchajcie, tego na bogato, tych kwiatostanów, no to łatwo tego naciachać, żeby nastawić gnojówki, bo teraz się zajmiemy gnojówką, o, tutaj aż dwie, aż dwie, jedna obok drugiej. O, tu jedna, a tu cyk druga, bo to są, one się przepoczwarza, przepoczwarczają teraz, La, larwy biedronek. Czyli trzeci etap. Jajo, larwa, poczwarka i tak zwane imago, czyli owad doskonały. Dobra, i teraz gnojówki. Temat będzie taki. Idziemy. O, tu są reaktory. Sobie to... No, głównie lucerna to jest nakitrana. Ja to zawsze troszeczkę zaszczepiam yy, pożytecznymi organizmami. Mogą być z, z tego, z Probiotics'u, mogą być z tego M-Greena. Yy, o, takie tutaj. Ja to na metry sześcienne, bo to skala za duża. O, tak wyglądają bioreaktory. Tu już jakiś tam postępuje proces. Tutaj najbardziej zaawansowane to to pójdzie. Yy, ponieważ to zaszczepiam tymi mikroorganizmami, to to, no to jest cuchnące. Ale nie aż takie. Kiedyś znajomy, który tam nastawiał gnojówkę z pokrzyw, ja też miałem z pokrzyw. No tutaj takie dość świeżo nastawione to, to, to o, no jak goliłem tam lucernę i jakiś pesz mi się przy okazji tam, to się nie zastanawiałem, wrzuciłem. Głównie to tu jest lucerna, tylko pod spodem jakbym to zamieszał, nie da się zamieszać, bo to napiera strasznie do góry.
Tak, a y, więc y, y, miałem nastawioną gnojówkę z, z pokrzywy samej. Znaczy, wiadomo, że nikt nie wybiera, jak tam się jakoś coś trafi, ale, ale głównie pokrzywa, nie? I, no i dodałem trochę tych E M-ów. No i mówię, bo on tam robił dla siebie tak, żeby w, w ogródku gdzieś tam tak ekologicznie sobie pryskać tym, tymi gnojówkami z, z, z pokrzyw. No i mówię, no chodź, to poniuchasz, czy to strasznie wali, nie? No i on mówi, no bo to śmierdziało, to nie, nie może być, że to nie, nie jest śmierdzące, jest, nie? Ale mówi, że nie, to jest bez porównania. Ludzie twierdzą, że te gnojówki same z pokrzywy, takie niezaszczepione tymi E M-ami oczywiście, to one podobno walą tak, że jakiś tam obornik to jest śmierdzący, ale nie ma startu do, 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 do tych gnojówek. Więc no tutaj nie wiem, czy to się nie odbija na skuteczności, bo może, może takie super walące byłyby lepsze. No w każdym razie ja praktykuję zaszczepianie tymi E M-ami. To nie trzeba dużo. No i on, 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 on to poniuchał i, i stwierdził, że nie. To jest bez porównania. Intensywność tego jest y, mniejsza. Także no jeżeli ktoś by chciał robić gnojówki, które nie są tak strasznie cuchnące, to, to E M-y, czy te, te z, z, z trzcianek, czy te z Probiotics'u, no te firmy, co robią te pożyteczne różne, czy, czy tam efektywne mikroorganizmy, każdy tam inaczej to nazywa. No i teraz tak, to nie jest żadna, jakby się kto pytał, bo to przecież wariactwo jest teraz, to nie jest żadna informacja handlowa. Nie wiem, mam to wyciąć. W każdym razie no, są firmy, które robią takie organizmy mikropożyteczne i warto, jeżeli ktoś chce, żeby te gnojówki nie były takie bardzo cuchnące, to można to dać i no i tyle. Bądźcie zdrowi.